Cześć, z tej strony Ania. Bardzo lubię modę, lubię się nią bawić, więc też zależy mi na tym, żeby wszystkie moje dodatki i akcesoria były po prostu ładne i pasowały do moich ubrań i do mojego nastroju tak naprawdę. I znalazłam Garmin Lily Watch. Bardzo fajny smartwatch, który tak naprawdę pasuje do każdej okazji, jest na każdą stylizację bardzo odpowiedni i na bardziej klasyczną, i na bardziej casualową na co dzień. Dlaczego? No po pierwsze jest subtelny, jest elegancki, ma tutaj taki bardzo fajny, delikatny wzór, ma stosunkowo małą kopertę. Wystarczy, że nacisnę na zegarek i ten ekran się podświetla i mam dostęp do wszystkich aplikacji i funkcji. Dodatkowa bardzo fajna rzecz, możemy wymieniać te paski na bardziej sportowe albo casualowe. Są różne kolory, więc każdy będzie mógł sobie wybrać. Także te metalowe elementy też możecie sobie indywidualnie dobrać, więc każdy smartwatch będzie pasował i do stylizacji naszej, i na każdą okazję, a to najbardziej lubię. Więc jeżeli ten smartwatch Garmin Lily Sport spodobał się Wam, to zapraszam Was na stronę euro kropka com kropka p l po więcej informacji.